Tyran wstał, Herod. Panie, cała Polska młoda wydana w ręce Heroda. Co widzę? Długie białe dróg krzyżowych biegi, drogi długie nie dojrzeć, przez puszcze, przez śniegi, wszystkie na północ. Tam, tam w kraj daleki płyną jak rzeki, płyną. Ta droga prosto do żelaznej bramy, tamta jak strumień wpadła pod skałę w tej jamy, a tamtej ujście w morzu. Patrz! Po drogach leci tłum wozów jako chmury wiatrami pędzone, wszystkie tam, w jedną stronę. Ach, Panie, to nasze dzieci. Tam na północ, Panie, Panie, takiż to los ich, wygnanie. I dasz ich wszystkich wygubić za młodu i pokolenie nasze zatracisz do końca. Patrz! To dziecię uszło, rośnie. To obrońca, wskrzesiciel narodu, z matki obcej krew jego dawne bohatery, a imię jego będzie czterdzieści i cztery. Któż ten mąż? To namiestnik na ziemskim padole. Znałem go, był dzieckiem, znałem, jak urósł duszą i ciałem. On ślepy, lecz go wiedzie anioł pachole, mąż straszny, ma trzy oblicza, on ma trzy czoła. Jak baldakim rozpięta księga tajemnicza nad jego głową słania lice. Pod nóżem jego są trzy stolice, trzy końce świata drżą, gdy on woła. I słyszę z nieba głosy jak gromy, to namiestnik wolności, na ziemi widomy. On to na sławie zbuduje ogromy swego kościoła, nad ludy i nad króle podniesiony. Na trzech stoi koronach, a sam bez korony. A życie jego trud trudów, a tytuł jego lud ludów. Z matki obcej krew jego dawne bohatery, a imię jego czterdzieści i cztery. Sława.